Cześć! Witam Cię w powitalnym odcinku podcastu Kropka nad M. W tym odcinku usłyszysz, skąd się wzięła nazwa podcastu, jakie były inne propozycje na nazwę tego podcastu, dlaczego w ogóle podcast, dlaczego chciałem rozpocząć nadawanie czegoś takiego. Opowiem również o formule tego podcastu, w jaki sposób on będzie wyglądał, z kim będzie prowadzony i jakie informacje w nim będą poruszane. Opowiem też, kim jestem, jaka jest moja historia związana ze sportem, czym się zajmuję, jakiego bloga prowadzę. Zaczynamy. Siema, Marcin Hinz z tej strony, ironfactory.pl. Przed chwilą usłyszałeś intro do tego podcastu. Ta muzyczka będzie pojawiać się na początku każdego odcinka. W ogóle przejąłem taką formułę podcastu, że po powitaniu i takim krótkim spisie treści, który będę zawsze na początku mówił, tak by osoba, która zainteresowana jest słuchaniem tego podcastu, żeby nie traciła czasu, jeśli tematy poruszane akurat w danym odcinku nie będą jej interesowały, to żeby po prostu nie musiała słuchać całego odcinka. Będę starał się zawsze po nagraniu głównej części odcinka nagrywać właśnie ten spis treści, by content, który będę ze swoimi gośćmi nagrywał, żeby on był jak najbardziej użyteczny dla Was, dla Ciebie. Po krótkim spisie treści, dalej opowiadam o formule podcastu, po krótkim spisie treści będzie dział newsów. Będę starał się wyłapywać jakieś ciekawostki z polskich i zagranicznych portali sportowych i wraz z moim gościem czasami, myślę, będziemy podsumowywać również jakieś ciekawsze z tych newsów. Także to będą takie stałe elementy każdego odcinka. Mam nadzieję, że każdego. Zobaczymy, jak to wyjdzie tak naprawdę, ale o tym więcej za chwilę. I później będzie następowała część główna. Na początku będą to wywiady, może jakieś porady sprzętowe. Będę chciał rozmawiać z zawodnikami, z amatorami, z zupełnymi amatorami, jak i z prosami, z elitą polską. Mam nadzieję, że będą się zgadzać na wywiady. Będą to zawodnicy zarówno triatloniści, jak i biegacze, maratończycy. Mam tutaj już trochę pomysłów na pierwsze odcinki, także pozostaje tylko je zmaterializować, wprowadzić w życie, a w końcu jak się chce, to się to zrobi. Rzadko, rzadko, bardzo rzadko będę nagrywał samemu, bo po prostu nie umiem gadać, co tu będę się krył. Wolę, jak ktoś inny mówi. Zresztą powiem szczerze, że nagrałem już jeden odcinek tego podcastu, nim w ogóle zacząłem nagrywać ten odcinek powitalny, więc moja taktyka się sprawdza. Ja nie muszę na razie dużo mówić, może jak się przemogę, to wtedy będę więcej opowiadał w tym podcaście, ale na razie niech goście zajmują główne miejsce w treści tej audycji. O czym będzie ten podcast? Podcast generalnie będzie poruszał tematy związane z triathlonem, czyli tak naprawdę z trzema dyscyplinami, z kolarstwem, z pływaniem, jak i z bieganiem. I niektóre odcinki mogą być na przykład tylko o bieganiu, niektóre odcinki tylko o kolarstwie i tematyka wydaje mi się, że jest aż wręcz za szeroka. Może po iluś tam, po 100 pierwszych odcinkach <laughs> może zacznę jakoś bardziej specjalizować się w którąś stronę, w stronę treningu, diety, sprzętu. Zobaczymy. No, tematyka jest bardzo szeroka, na razie nie chcę specjalnie jej zawężać, ale zobaczymy, jak to wyjdzie w dalszej części, za pół roku, za miesiąc, za rok. Zobaczymy. Wszystko na razie jest trochę niewiadomą to, w którą stronę będzie rozwijał się ten podcast. Oprócz nowinek sprzętowych, czy ogólnie jakichś technologicznych, powiedzmy, odcinków związanych ze sprzętem, będzie na pewno trochę mówione zarówno o odżywianiu, o trenowaniu, o odpoczywaniu. Może jakieś odcinki wyjdą nam trochę motywacyjne. No i newsy, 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 mam nadzieję, się będą pojawiać. Krótko, ale krótko i zwięźle, o tak, może powiem. A teraz chciałbym powiedzieć kilka zdań na temat nazwy samego podcastu. W ogóle podcast chodził mi po głowie już od wielu miesięcy. Jednym z przyczynek, dla której chciałem go nagrać, był mój występ w jednej z MacGadek. To jest taki podcast technologiczny o Apple, o firmie Apple i produktach ich. No i ten odcinek był mega dobrze odebrany. Ja oczywiście, moje wystąpienie w tym odcinku bardzo mi się nie podobało, no ale to jest standard chyba, że swojego głosu się nie lubi i ja też mam problem trochę z wysławianiem się, szczególnie jak mówię do mikrofonu i tak trochę trema mnie łapie. Głupie to, ale większość osób, które zaczynają nagrywać, tak ma. I no cóż, należę do większości. Także nie umiem się wypowiadać, staram się i przez to, że nie umiem mówić, to był kolejny z argumentów, dla którego chciałem nagrywać. Tak? Nie umiałem kiedyś pływać za dobrze, poruszałem się jakimś stylem nie wiadomo jakim, byle do przodu, więc wymyśliłem triathlon. Teraz nie za bardzo umiem mówić, wysławiać się, mówić czysto i tak dalej, więc co tam, zaczynam nagrywać podcast. To może dokończę temat nazwy. Tak jak podcast chodził mi od dłuższego momentu po głowie, no zacząłem się zastanawiać, jaki tytuł w ogóle będzie miał, jaka będzie jego okładka, grafika. No i najpierw nad tytułem myślałem, tutaj na Twitterze gdzieś tam głośno się zastanawiałem, myślałem, co to może być. I było trochę pomysłów. Jednym z najciekawszych, z którym się już zacząłem oswajać, był Positive Split. Po jednych zawodach po prostu kolega zaczął się ze mnie śmiać, że ja zawsze biegam Positive Split. No może nie zawsze, ale ostatnimi czasy tak faktycznie było.
I że tak na przekór dla śmiechu podcast powinien nazywać się Positive Split. No, podłapałem tekst, wymyśliłem już okładkę z biegaczem. Okładka nie była za dobrze przyjęta przez znajomych, którzy ją oceniali, którzy mieli możliwość ją ocenić. I prawdę powiedziawszy, no ona kojarzyła się tylko z bieganiem, a podcast jednak miał być o triathlonie, nie tylko o bieganiu. Gdzieś po drodze podczas rozmów, również na Twitterze, rozmawialiśmy, już nawet nie pamiętam o czym, w każdym bądź razie ktoś powiedział, że kończąc coś, jakiś etap w swoim życiu, postawi kropkę nad i. No a ja podłapałem, że patrząc na moje cele, czyli Ironman, tak zostanie Ironmanem, to ja nie będę stawiał kropki nad i, tylko postawię kropkę nad M. No i ktoś się włączył akurat do dyskusji i mówi: Marcin, kurczę, kropka nad M to jest właśnie świetny pomysł na tytuł tego podcastu. No i tak zostało. Później pod to zacząłem myśleć, jaką okładkę, jaką grafikę można by zrobić. To wszystko zajęło wiele tygodni, ale to dlatego, że oczywiście obijałem się, gdzieś tam to robiłem akurat jak miałem wenę, jak mi się chciało. No ale finalnie dobrnąłem do końca, czyli do początku. No i chyba już nie ma odwrotu, mam nadzieję, że wreszcie wypuszczę to i zacznę się tym bawić i mam nadzieję, że to będzie świetna podróż, świetna zabawa z nagrywaniem podcastu i mam nadzieję, że poznawaniem nowych ludzi przez same nagrania. Podcast będzie podpięty oczywiście pod mojego bloga, czyli pod ironfactory.pl, gdzie od 2 lat prowadzę własne zapiski na temat startów, treningów. Czasami jak dostanę jakiś sprzęt do testów, to opisuję go. No taki mały personalny blog, który przez te 2 lata nie stał się może najbardziej popularnym blogiem sportowym w Polsce, ale ma swoją bazę stałych czytelników. Co miesiąc około 2000 osób już go czyta. Mega mnie to cieszy. Powoli w ogóle zaczyna do mnie docierać, że mam wpływ na to, co ktoś myśli, czy jaką ma opinię. Mimo że wiele osób już przez te 2 lata mi mówiło: Marcin, dzięki, zmotywowałeś mnie, dzięki za to, za tamto. Osoby mi to mówiły w cztery oczy, a po mnie to tak, do mnie to zupełnie nie trafiało. Ale to też podobno jest wiele osób, którzy rozpoczynają swoją przygodę z blogowaniem czy z nagrywaniem, ma coś takiego, że myślą, że ludzie po prostu są czy chcą być mili dla danej osoby i tam nie wytykają mu błędów, czy po prostu rzucają kilka miłych uwag. No, trochę o to w życiu też chodzi, żeby być miłym wobec innych. Także podcast będzie jakby podpięty pod mojego bloga. Coś może więcej o mnie. No, ja zacząłem uprawiać sport, znaczy całe życie generalnie uprawiam jakiś tam sport. Ostatnie 10-15-lecie, w ogóle 30 lat mam, to tak a propos. No to powiedzmy, że ostatnie 12-13 lat to większość czasu raczej spędzałem gdzieś na siłowni i w ten sposób ćwicząc. Kiedyś tam może faktycznie 12 lat temu jeździłem trochę na rowerze górskim. Natomiast ostatnie lata to jednak była siłownia. Po ślubie, czyli 9 lat temu, przestałem ćwiczyć i no tam parę kilo mi przybyło. <laughs> Dojechałem z 80, znaczy ja przestałem ćwiczyć na siłowni, ważyłem 88 kg. Przestałem ćwiczyć, to zjechałem gdzieś do 84. No i później równia pochyła w górę z tą wagą. Dojechałem do około setki i stwierdziłem, że no w sumie aż tak źle nie jest, ale fajnie by było coś z tym zrobić. No i zacząłem ćwiczyć, powrót na siłownię, później jakoś tak zupełnie dziwnym trafem wyszło tak, że po treningu siłowym zacząłem biegać na bieżni. 15 minut, 20, 30, gdzieś tam kupiłem buty do biegania, na dworzu zacząłem biegać po 4 kilometry. No i tak to wszystko się rozwinęło, że przez te 2-3 lata nagle zacząłem biegać dyszki, półmaratony, za sobą mam jeden maraton. Po drodze stwierdziłem, że biegać już biegam, tak, mam jakąś tam wydolność i fajnie by było sobie znaleźć jakieś totalnie odjechane marzenie. Totalnie odjechanym pomysłem był dla mnie start w triathlonie. Totalnie sobie tego nie wyobrażałem, ledwo co pływałem, zresztą po pierwszych wizytach na pływalni tym bardziej utwierdziłem się w tym przekonaniu, że pływaka to ze mnie nie będzie. No ale przemogłem się, poszedłem do szkółki, zacząłem uczyć się podstaw. Na początku nie mogłem 3 metrów przepłynąć, bo bałem się, mając głowę w wodzie do kraula, że się utopię, że nie mogę nabrać powietrza. Ale minęło 8-9 miesięcy i wystartowałem w swoim pierwszym triathlonie na dystansie sprinterskim. Co prawda 750 metrów pływania to była udręka dla mnie, męka straszna, bałem się tego, zresztą słusznie, bo popłynąłem no, tam niecałe 17 minut, co prawda, ale <laughs> czyli chyba nie aż tak bardzo źle, ale strasznie się tam wymęczyłem. Poszedłem za ciosem też ucząc się pływać, nie patrzyłem na to, że inni dziwnie patrzą, że tutaj grupa kilku starszych osób uczy się dopiero co pływać, tylko robiłem swoje i to generalnie polecam wszystkim, żeby nie oglądać się gdzieś na boki za siebie, tylko mieć jakiś swój cel i robić wszystko, no, może nie wszystko, ale robić dużo w tym kierunku, żeby go zrealizować. I to właściwie tyle. Mam nadzieję, że przez kolejne odcinki zarówno jakość, merytoryka, jak i sama forma będzie się poprawiać, że zarówno ja, jak i moi współprowadzący będą się lepiej czuli, swobodniej będziemy się wypowiadać i to wszystko będzie się o wiele lepiej słuchać.
A dzisiaj już nie przedłużam, to był tylko odcinek informacyjny. Bardzo jestem ciekaw, jak ten cały projekt wyjdzie, wypali. Jestem bardzo pozytywnie nastawiony, także mam nadzieję, że ta pozytywna energia przejdzie kablami, przejdzie przez Wi-Fi do Was. No i tyle. Zatem zapraszam do subskrybowania tego podcastu, zapraszam do oceniania go w iTunes, do zostawiania gwiazdek i recenzji, oczywiście tylko i wyłącznie według własnej opinii i od razu zachęcam do ściągnięcia pierwszego odcinka, który wrzucam od razu po tym powitalnym. Trzymajcie się i do usłyszenia.